Prawo Metcalfe'a mówi, wartość sieci, akurat one było zrobione do sieci łączności, macie tu takie dwa telefony, potem pięć telefonów, potem milion telefonów. Wartość sieci łączności jest proporcjonalna do kwadratu liczby jego użytkowników. Te prawo Metcalfe'a, czy jak się to tam odmienia, jest takim prawem, który mówi, słuchaj, jeżeli masz jeden faks, to ten faks jest bezużytecznym urządzeniem. Jeżeli ma, jest jeden komputer, to sieć internetowa nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli są dwa komputery, to sieć ma znaczenie. Łączy dwa ośrodki. Ale jeżeli jest miliard komputerów, to my nagle możemy się porozumiewać z różnych rzeczy i tworzą się niesamowite możliwości wynikające z tej sieci i z tej możliwości komunikacji. To jest niesamowite. Dlatego jeżeli jest dwóch ludzi, to jest mało, jeżeli jest pięciu, jest lepiej, ale zaczynamy zawsze od pierwszego, od drugiego, trzeciego. I proszę zwrócić uwagę, tu macie ten przykład. Sieć M L M to jest forma tworzenia aktywów, bo naszym aktywem jest każdy świadomy partner biznesowy. To jest aktywum. Dlaczego? Bo te aktywum może zrobić dwie rzeczy, jeżeli świadome, bo możemy kogoś zapisać i on jest martwą duszą, ale jeżeli jest świadomym partnerem, to może wykonać dwie rzeczy. Może dokonać zakupu w firmie, bo jest przekonany do produktu, dzięki temu jest obrót towarowy, my mamy zysk, lub może wykonać drugą rzecz, może zaprosić do współpracy kolejne osoby, które będą kupować i powiększa ten zysk. Dlatego każdy partner to jest tworzenie aktywów. I można mieć aktywy w nieruchomości, można mieć w ropie, można mieć w złocie, ale sieć jest niesamowita, bo my mamy dwieście, trzysta, czterysta partnerów biznesowych. Każdy z nich coś teraz zrobi. Mój prezes, który mnie zasponsorował do firmy, w tym momencie nie wiem, co robi, może film ogląda w telewizji, a ja pracuję. Pracuję z jego ludźmi, bo wszyscy ludzie są jego. Tak jak wszyscy ludzie są moi i tak jak wasi ludzie będą wasi. Proszę się tego nie obrażać, tutaj nie, nie, nie chodzi o jakąś podległość zawodową. Tu chodzi o, o to, że wszyscy są nasi, bo od mojej decyzji piętnastego października pojawiliście się w większości wy. Więc gdybym ja wtedy nie podjął decyzji, powiedział nie mam czasu, nie byłoby was. Akurat nie chcę tu mówić, kto mnie zaprosił do tego, ale on by pojechał do Niemiec i, i, i może z kimś innym by rozmawiał na ten temat i w ogóle by ten temat mnie nie interesował, nie miałbym sieci, nie miałbym struktury, nie miałbym zaangażowanych ludzi, nie miałbym obrotu, nie miałbym zysków, które pozwalają mi funkcjonować.